Jak wspomniałem, w tradycji Kościoła ten Wielki Czwartek to jest też ustanowienie sakramentu Wieczerzy Pańskiej, ustanowienie Eucharystii. Jest też w tej tradycji w wielu kościołach coś takiego jak ustanowienie sakramentu kapłaństwa. Kochani, chciałbym, abyśmy zwrócili się do Słowa Bożego i zobaczyli, co Bóg na ten temat mówi, co nam zostawił w swoim Słowie, jak nas poucza, co to w ogóle się wydarzyło w ten Wielki Czwartek, co to się wydarzyło w tym wieczerniku, przed tym Getsemani, o którym mówiliśmy. Co tam się tak naprawdę wydarzyło. Żeby odkryć tę prawdę, wystarczy dzisiaj otworzyć Słowo Boże, sięgnąć do Słowa Bożego i poczytać dokładnie, co tam się wydarzyło. Jest to relacjonowane w Ewangeliach. Mamy cztery Ewangelie z różnego kątu, z różnej perspektywy, z róż-, od różnych ludzi przekaz, który, który, co tam się wydarzyło. I biorąc te cztery przekazy, mamy pełny obraz tego, co, co się wydarzyło. Czym jest dokładnie Eucharystia, czyli podziękowanie, dziękczynienie, które mamy przynosić. Kochani, Ewangelia według świętego Łukasza dalej, a właściwie wcześniej, dwudziesty drugi rozdział i wersety od czternastego do dwudziestego trzeciego. A gdy nadeszła pora, zajął miejsce przy stole, a apostołowie z nim. I rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć tę wieczerzę paschalną z wami przed moją męką. Powiadam wam bowiem, iż nie będę już spożywał, aż nastąpi spełnienie w Królestwie Bożym. I wziąwszy kielich i podziękowawszy, rzekł: weźcie go i rozdzielcie między sobą. Powiadam wam bowiem, iż odtąd nie będę pił z owocu winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże. I wziąwszy chleb i podziękowawszy, łamał i dawał im, mówiąc: to jest ciało moje, które się za was daje, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie ich kielich, gdy było po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa. Lecz oto ręka tego, który mnie wydaje, jest ze mną przy stole. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak było postanowione, ale biada temu człowiekowi, który go wydaje. A oni zaczęli wypytywać jeden drugiego, który z nich miałby to uczynić. Oni rzeczywiście mamy tutaj opis ustanowienia Eucharystii, podziękowania, ostatniej wieczerzy, wieczerzy pańskiej, komunii. Różnie, różnie to nazywamy. Pan Jezus zebrał w wieczerniku uczniów. Mówi, że pragnął, pragnął z nimi spożyć tą wieczerzę, bo to jest jego ostatnia wieczerza. Ale podczas tej wieczerzy powiedział, abyśmy wzięli chleb, kielich z winem, spożyli. Po co?
Na pamiątkę, na pamiątkę moją. Abyśmy go wspominali. To mamy czynić i to dzisiaj czynimy. Będziemy czynić i czynimy właściwie za każdym razem, kiedy się zgromadzamy, bo też mamy pouczenie, żeby robić to za każdym razem, kiedy zgromadzamy się w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Kochani, więc będziemy tutaj wspominać. Co będziemy wspominać? W naszym przypadku to, co się już wydarzyło. Ale co mieli wspominać uczniowie, apostołowie, którzy byli z Panem Jezusem? Co tam się wydarzyło? Pan Jezus wziął chleb, tak jak my tutaj mamy. Może był większy, może był trochę mniejszy, ale mówimy o chlebie paschalnym, ponieważ była pascha wtedy, czyli chleb bez zakwasu. Nawet mamy przepis w Biblii na ten chleb. Mąka z odrobiną wody i oliwy. I to wszystko zagniecione, a następnie właściwie wysuszone na patelni, bo tak to generalnie wygląda. Jest patelnia rozgrzana, kładzie się taki placuszek, większy, mniejszy i ten placek się suszy, a następnie się go spożywa. To jest chlebek paschalny, taki też dzisiaj zresztą, jak i podczas wieczerzy u nas mamy. Kochani, powiedział, że bierze ten chleb, podziękowawszy, łamał, dawał, dawał im, mówiąc: to jest ciało moje, które się za was daje. Wziął ten chleb, połamał i powiedział: to jest ciało moje, które się za was daje. Czy się dało? No jeszcze się nie dało, ale zapowiedział, że będzie się dawało to, że on umrze i też zapowiedział zmartwychwstanie, czego jeszcze, jeszcze nie do końca rozumieli. Jak będziemy czytać dalsze opisy, to doskonale to wiemy. Ale powiedział: weźcie ten chleb, ten, który tam miał, to jest moje ciało. Doskonale widzieli kawałek chleba, który mają wziąć i spożyć. Następnie po wieczerzy wziął kielich, powiedział: ten kielich to przymierze, nowe przymierze we krwi mojej i to też pijcie wszyscy. Więc przede wszystkim powiedział, że i jeść ten chleb, i pić z kielicha mają wszyscy. Wszyscy, którzy co? Którzy wspominają. My dzisiaj wspominamy. Co wspominamy? To, że Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu za mój grzech, był ofiarowany. Jego ciało zostało tam przybite, a Jego krew tam się lała jako Krew na odpuszczenie moich grzechów. Dlatego, że w tradycji i w prawie żydowskim, Hebrajczyków, Izraelitów było tak, że odpuszczenie grzechów jest tylko i wyłącznie przez przelanie krwi. Ten chleb, który dawał Pan Jezus swoim uczniem, był normalnie chlebem zrobionym z mąki, prawdopodobnie najlepszej mąki, jaką ten, kto wyrabiał ten chleb, miał, najlepszego rodzaju, z najlepszą oliwą, zagnieciony, i oni to spożyli. A następnie wino, prawdopodobnie wino też rozcieńczone, ponieważ tak to się spożywało. Nie było tego trunku aż tyle, nie chodziło się do sklepu, kupowało ile się chciało, tak jak dzisiaj. Po prostu to był limitowany produkt, więc i często się go rozcieńczało, ale było to wino, które oni spożyli. I my dzisiaj tą Eucharystię, to podziękowanie również będziemy spożywać, pamiętając to, co Chrystus za nas zrobił. Spożywamy chleb jako pamiątkę, pijemy wino jako pamiątkę. I czy coś więcej tam się stało w tym wieczerniku? Pod tym względem nie. No, oczywiście. Objawił się Judasz, on sobie tam potem wyszedł, oni rozmawiali, dopytywali się, to tak, ale jeżeli chodzi o kwestię Eucharystii, czy coś więcej tam się stało? Nie. Mamy wspominać, pamiętać o, o czym? O tym wydarzeniu. Jedząc ten chleb i pijąc to wino, mamy wspominać i o tym, o tym wydarzeniu. Czy to jest jakiś szczególny chleb i szczególne wino? Nie. Jest to chleb i wino, które jemy na szczególną pamiątkę. Oto tak. Kochani, czy jest możliwe, aby cokolwiek się stało z tym chlebem w czasie jedzenia albo po zjedzeniu? Oczywiście. Ale ze względów przyzwoitości nie będę mówił wam, co się z tym stanie. Kochani, wiem, że jest wiele pomysłów na to, że to jest prawdziwe ciało i prawdziwa krew Pana Jezusa. Ale my mamy Słowo Boże. Nie tylko my tutaj. Dzisiaj dostępne jak najbardziej. Dla każdego do, do sprawdzenia. Kochani, chciałbym przypomnieć, że wtedy, kiedy spożywają ostatnią wieczerzę, Pan Jezus i apostołowie, wciąż obowiązuje Stare Przymierze. Wciąż obowiązuje prawo mojżeszowe. Nowe przymierze jeszcze nie przyszło. Oni czynią to, co się wydarzy. My czynimy to, co się wydarzyło.
Czyli na pamiątkę tego, co się wydarzyło, oni na to, co się dopiero wydarzy. Ale wtedy, wtedy panowało jeszcze Stare Przymierze. I dokąd ono panowało? Ono panowało do dnia następnego. Do tej godziny, kiedy Pan Jezus wisząc, po wypowiedzeniu Eloi, Eloi, lama sabachthani, wypowiedział też inne słowa. Tetelestai. Wykonało się. I wtedy umarł. I wtedy nastąpiło nowe przymierze. Więc jeżeli uczniowie i Pan Jezus byli w Starym Przymierzu i musieli opierać się na prawie mojżeszowym, podkreślam, musieli. Dlaczego? Dlatego, że Pan Jezus umarł jako niewinna, bezgrzeszna osoba. On wziął mój grzech na siebie, ale sam nie popełnił. Więc nie mógł złamać, nie mógł złamać przykazania, nie mógł wziąć ciała, nawet swojego ciała, bo to ciało musiało być martwe. Dlatego mówimy ciało. Po prostu. Nie mógł wypić krwi, nie mógł im dać krwi, dlatego że wyraźnie mówi Słowo Boże, że nie wolno spożywać krwi. Wszyscy mieliby grzech. Nawet krew Pana Jezusa. Nie wolno było spożywać krwi nawet zwierząt, a co dopiero ludzkiej krwi. I to wszystko mamy tutaj zapisane w tym Piśmie Świętym. A co dzisiaj? A co dzisiaj? A może dzisiaj, kiedy jest nowe przymierze, to może nam się to przeistoczyć? Kochani, nie może nam się to przeistoczyć. Ten chleb jest chlebem. On się przeistoczy później, ale to jak powiedziałem, w zupełnie innym, w innej sprawie, w procesie trawienia, jak najbardziej. Czy to wino nam się przeistoczy w krew? Nie, nie przeistoczy nam się w krew, dlatego że Pan Jezus, Pan Bóg, Pan Duch Święty powiedział, że nie wolno nam krwi spożywać. Kiedy sięgniemy sobie do Dziejów Apostolskich, piętnasty rozdział, dwudziesty czwarty do dwudziestego dziewiątego wersetu, przeczytamy tak. To już jest po ukrzyżowaniu Pana Jezusa. Powiedziałbym, że około siedemnastu lat bodajże. Po ukrzyżowaniu Pana Jezusa. Ponieważ usłyszeliśmy, że niektórzy spośród was zaniepokoili was naukami i wzburzyli dusze wasze bez naszego upoważnienia, postanowiliśmy jednomyślnie posłać do was wybranych mężów wraz z umiłowanym naszym Barnabą i Pawłem, ludźmi, którzy oddali życie swoje dla imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, czyli nie byle kto.
Wysłaliśmy tedy Judę i Sylasa, którzy wam to samo ustnie powiedzą. Postanowiliśmy bowiem Duch Święty i my, by nie nakładać na was żadnego innego ciężaru oprócz następujących rzeczy niezbędnych. Wstrzymywać się od mięsa ofiarowanego bałwanom, od krwi, od tego, co zadławione i od nierządu. Jeśli się tych rzeczy wystrzegać będziecie, dobrze uczynicie. Bywajcie zdrowi. Kochani, Bóg wyraźnie nie chce, abyśmy spożywali krew. Dlatego nie będziemy spożywać krwi. Będziemy spożywać wino jako symbol tej świętej krwi. Jeżeli ktoś się komuś przeistacza, to jak wyjaśni to, co zostało napisane przez Ducha Świętego w Piśmie Świętym? Z czym ta uczna, uczta jest? Z Duchem Świętym czy z demonami? Kochani, mamy Słowo Boże zostawione. Bóg wtedy, kiedy szedł na wydanie, na śmierć, zostawił nam wszystko. Zostawił nam Słowo Boże. Możemy się radować Słowem. Radujcie się Słowem, kiedy je czytamy, kiedy wszystko mamy tutaj przedstawione i przygotowane. I tak właśnie czynimy. Kochani, to się wydarzyło w Wielki Czwartek. I dobrze jest o tym dzisiaj wspomnieć, w szczególności dzisiaj, kiedy mamy ten Wielki Czwartek. Jak Pan Jezus ustanowił tą wieczerzę? Co On tam zrobił, co On tam powiedział i jak to dzisiaj mamy dziękować. Jak mamy spożywać Eucharystię w dziękczynieniu za to, co się wykonało. Na pamiątkę. Zawsze. Kochani, to jest piękne, że możemy wiedzieć dokładnie, co się wydarzyło. Jeżeli chodzi o ten drugi sakrament, niestety wam nie potrafię nic powiedzieć, ponieważ nie znalazłem tego w Słowie Bożym, więc wybaczcie, że nie udzielę wam informacji, co się wydarzyło dalej, czy coś takiego się wydarzyło w czwartek. Biblia na ten temat milczy akurat. Zanim przystąpimy, to jeszcze ten znakomity, jeden ze znakomitych, który też właśnie był i przekazywał tą informację odnośnie krwi, co z nią należy robić, a czego nie należy robić. Zostawił nam takie pouczenie. Albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy złamał i rzekł: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje za was wydane, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie, a z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie.
Nie przeżywacie powtórnie, nie wykonujecie jej powtórnie, tylko ją zwiastujecie. Ona się już wykonała. Te telesaj. Te słowa już padły. Przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niechże więc człowiek samego siebie doświadcza i tak niech je z chleba tego i z kielicha tego pije. Albowiem kto je i pije niegodnie, nie rozróżniając ciała pańskiego, sąd własny je i pije. Dlatego jest między wami wielu chorych i słabych, a niemało zasnęło. Bo gdybyśmy sami siebie osądzali, nie podlegalibyśmy sądowi. Gdy zaś jesteśmy sądzeni przez Pana, znaczy to, że nas wychowuje, abyśmy wraz ze światem nie zostali potępieni. A tak, bracia moi, gdy się schodzicie, aby jeść, czekajcie jedni na drugich. Jeśli kto głodny, niech je w domu, abyście się na sąd nie schodzili. Radujcie się słowem.